Siemka, ja jestem Adacho i wracamy sobie dzisiaj do fanowskiej mangi Dragon Ball Hakai. Jeśli pamiętacie, co działo się ostatnio, to ten widok zmarszczonego Beerusa nie powinien was dziwić. Paikuhan jako lider niebiańskich strażników tłumaczył się przed wszystkimi aniołami, bogami zniszczenia, Kaioshinami, Daishinkanem i dwoma Zenonami, co się właśnie dzieje, ponieważ sytuacja generalnie nawet nie w siódmym wszechświecie, tylko w ogóle w uniwersum rzeczywistości Zeno jest katastrofalna! Pierwotne bestie są kradzione przez magów, smocze kule zostały zniszczone, w sensie super smocze kule, nawet czapka za moimi plecami jest zmarszczona, widzicie? Ktoś ostatnio na e, zakolach wrzucił zdjęcie, że ta czerwona buzia mówi do tej szarej czapki. Na początku tego nie zauważyłem, ale faktycznie buzię, buzię widzę w tym czapku, także kto jest bardziej zmarszczony, moja czapka czy Beerus? Nie wiem, ale jeśli chodzi o rozdział, który dzisiaj będziemy czytać, to jest rozdział dwudziesty ósmy. Ja nie wiem, jaki on ma tytuł, ponieważ standardowo jeszcze nie, nie patrzyłem. Prawdopodobnie będzie to druga część tego y, wojennego zgromadzenia. Tak? Tak jak myślałem? Tak? Tak dobrze mówię? Bo ostatnio mieliśmy part one. Wow! Co to za Birusik na samym starcie? War Council, czyli jakby spotkanie, narada wojenna. Część druga. Wow! Panie Hakai! Tutaj chyba jakiś budżecik poleciał wyższy. Nie, to musi iść na miniaturkę, przecież to jest piękne. Dlaczego Beerus się wścieka? Jeśli nie pamiętacie, to tylko wam powiem. Paikuhan mówił, że tamci magowie uciekli, bo pudełko było i była bateria i ci magowie musieli uciec w momencie, w którym to pudełko było wyjęte. Generalnie nie będę wam streszczał tego wszystkiego, ale Beerus zadał pytanie tyczące się mistrza Tarona. Mistrz Taron to jest były bóg zniszczenia siódmego wszechświata, który był mistrzem Beerusa, zanim ten został bogiem zniszczenia. Okazało się, jak to nawet Paikuhan kiedyś mówił, że Taron zginął w, jakimś, w jakiejś tam wojnie, ale jeden z niebiańskich magów, czyli przeciwników, miał ciało i wspomnienia Tarona. I Beerus teraz się pyta: Paikuhanie, od razu ci powiem, że cię nigdy nie lubiłem, ale lepiej, żebyś wyjaśnił mi to dobrze, lepiej, żebyś wpadł, żebyś miał dla mnie jakieś dobre wyjaśnienie, dlaczego przeciwnik miał ciało i wspomnienia mojego mistrza, skoro ponoć zginął wiele lat temu. I właśnie to powtarzę jeszcze raz, nie, no to jest jeden z najlepszych kadrów w ogóle w Dragon Ball Hakai. Zaczynamy od takiej bomby? No niesamowicie to wygląda. Szkoda, że te dymki są takie duże, bo chciałbym, żeby tutaj więcej było obrazka niż napisów, ale wow, muszę przyznać, że jestem zaskoczony. Albo sprawię, że za to zapłacisz. Paikuhan patrzy na niego groźnym wzrokiem. Panie Beerusie, lordzie, panie Beerusie, ja tutaj muszę pana poprosić, żeby pan... U, u... Mała! Żeby pan się uspokoił, bo kotka, bo pan kotka straszy. Panie Beerusie, proszę się uspokoić, bo pan kotka straszy. Ja jestem kotkiem, mówi Beerus. Jeśli zrobisz to kolejny raz, będziemy musieli cię zabić, okej? <laughs> Mówią Zenony. Nie przejmuj się, mała.
Beerus tak naprawdę nie umrze, bo on nie istnieje, to jest narysowana postać. Niestety ten moment Beerusa nie trwał nawet dwóch paneli, bo <laughs> właśnie na końcówce drugiego panelu Beerus jest już, jest już uspokojony groźbą z ust Zeno. Przepraszam za moją ofensywę, wielki Zeno. Teraz, kiedy pan Beerus o to zapytał, nagle odzywa się Bóg zniszczenia szóstego wszechświata, którego nawet przedstawiać wam nie muszę. Również mam podobne pytanie. Odisu miał identyczny strój do tego, który ty nosisz, panie Pikonie. W sensie Pajkuchanie. I teraz, jeśli dobrze pamiętam, wspomniał kogoś, kto nazywał się Anzen. Jest to to samo imię, które wspomniałeś wcześniej. Ja jestem, wiecie, pod wrażeniem, że Goku jest w stanie dodać dwa plus dwa i nie jest y, takim tutaj idiotą, który mówiłby: wiecie co, ja nie rozumiem, jestem głodny, muszę kupę. Tylko słucha, rozumie, przypomina sobie, łączy wątki, łączy kropki, zadaje istotne pytania. Dziękuję. O takiego Goku nic nie robiłem. Odnośnie tego, mówi Paikuhan, pewne dziwne wydarzenie zdarzyło się po tym, po tym wydarzeniu, kiedy magowie uciekli. Po ataku znaleźliśmy ciała, w którym uchu dzwoni? Zgadujcie, prawe czy lewe? Szybko. Prawe. Nie mieliście tak nigdy? Nie. Mój tata zawsze mi tak robił, że jak pytał mnie, w którym uchu dzwoni, albo w prawym, albo w lewym. I u mnie dzwoniło w prawym. Kto zgadł, ma ode mnie żółwiko łapkę w górę. Po ataku znaleźliśmy ciała należące do strażników rozrzucone po całej fortecy. Potwierdziliśmy wtedy ich śmierć i potwierdziliśmy również to, że mamy ich ciała, ale po tym jak zobaczyłem, jak Brajin porywa Zuno, Brajin, jeden z magów, podejrzewam, i doszedłem do wniosku, że jego wygląd jest identyczny jak jeden ze strażników, których mieliśmy niby ciała, wtedy zacząłem się zastanawiać, czy autentyczność tych ciał, które znaleźliśmy, jest w ogóle coś warta. I nigdy nam tego nie powiedziałeś? Beerus, lepiej się, ty się już w ogóle nie odzywaj, bo zaraz zostanie z ciebie kaszka manna. Kiedy lecieliśmy na moją planetę, mówiłeś mi o Taronie, ale nie przyszło ci do głowy, żeby powiedzieć o ciele swojego mistrza, używanego przez, prze, przez przeciwników? W tamtym momencie to było niemożliwe, żeby wiedzieć na pewno, że ciało Tarona jest używane. Wszystko wydarzyło się tak bardzo szybko, od momentu, w którym Zuno został porwany, do ataków na kokony pierwotnych bestii. Podczas tego czasu dopiero mogliśmy zbadać dokładnie sprawę ciał. Podczas gdy ja poleciałem szukać kokonu Janemby, a inni strażnicy polecieli o po kokon zawierający część ukrytej mocy Majin Buu, inny strażnik został w fortecy, żeby zbadać ciała. I w tamtym momencie odkrył, że pośród prawdziwych ciał strażników pięć było fejkowych, pięć było fałszywkami. Jak fałszywy? Jak, fa jak fałszywy? Jak, jak, fa jak to? Mówi Futrzak. Zorki, wielki mag iluzji, ma siłę tworzyć perfekcyjnie, a praktycznie niemalże perfekcyjne iluzje. Kiedy zobaczyliśmy wszystkie ciała, nie mogliśmy rozróżnić prawdziwych od fejkowych. Kiedy zobaczyłem, jakiego ciała używa Brajin, poprosiłem jednego ze strażników, żeby przeprowadził dokładniejszą analizę tych ciał i wtedy dopiero wyszło, że niektóre są fałszywkami. Ta analiza została przeprowadzona dopiero po ataku magów, więc przed tym było praktycznie niemożliwe, żeby dowiedzieć się, że ciało Tarona i ciało mistrza Anzena były używane jako, jako żywiciele dla magów. Można powiedzieć, że żywiciele, no jakby wiecie, jako ciała, z których korzystali. Jedna rzecz, której nie rozumiem, nagle odzywa się... Eee, jak on się nazywał? Mm, ja zawsze zapominam imię Boga Zniszczenia z dwunastego Wszechświata.
Tak, słucham? Jean, tak? Dobrze pamiętam? Jean? Chyba Jean. Bez przypominania, Jean mówi, że nie rozumie, dlaczego magowie w ogóle ukradli te ciała strażników. Czy nie mogli po prostu zachować swoich oryginalnych ciał? To ze względu na to, że pieczętująca magia, której użyłem, sprawiła, że tylko ich dusze zostały zapieczętowane. Potem zniszczyliśmy ich ciała. Heles odzywa się, wtrąca się do rozmowy, mówiąc, że w takim razie, po tym jak zostali uwolnieni, wrzucili swoje dusze do innych ciał, do ciał tych zabitych strażników, tak? Ale jak to zrobili? Zastanawia się Belmont. Jakąś magią? O kurde, ostatnio mieliśmy magiczne pudełko, które musi być zasilane magiczną baterią i wtedy oni ładują te baterie. Już nie muszę wam tego tłumaczyć. A teraz mamy jakiś magiczny wisiorek. W rzeczywistości Zarata jest magiczny kolczyk, w którego posiadaniu są niektórzy bogowie. O! Nowe, kol- nowe potary! Te kolczyki są nazywane kotary! Kotara! <laughs> To są boskie artefakty, tak samo jak pierścienie czasu czy potary, które są oczywiście znane tutaj w rzeczywistości. Te kolczyki dają umiejętność... O! Te kolczyki dają umiejętność łączenia kompletnego odrębnych istot, odrębnych jednostek i poprzez używanie tych kolczyków kotara... To jest dobre. Magowie byli w stanie połączyć się, połączyć swoje dusze z ciałami strażników. Bip, bip, mówi Mosko. Mosko pyta, czy jest jakaś różnica między kotarą a potarą. Nie ma, kurwa, kształt i literka. Ale nowość, to jest dobre. Kotara. Bo to jakiś kot wymyślił, nagle Kitela się odzywa. Ja nie lubię kotów. No dobra, dobra, zobaczmy, jaka jest pra- prawdziwa różnica. Tak, jest dużo różnic. Jest różnica między konceptem fuzji, jakie zapewniają te dwa rodzaje kolczyków. Fuzja stworzona przez Potarę tworzy prawdziwe połączenie. Dwie istoty tworzą nową istotę, która jest jakby odrębnym bytem, nowym, narodzonym bytem. Jednakże kolczyki Kotara z rzeczywistości Zarata funkcjonują jak przechwycenie, pozwalając jednej istocie praktycznie przyjąć kontrolę nad inną istotą. To skomplikowane, powiedz jak to działa, mówi nagle Kitela. Podam ci przykład. Jeśli chciał... <laughs> Paikuhan, fuzja Paikuhana z Birusem, to jest niesamowite. Mała, wiem, że to jest dość mocny widok, ale nie płacz, dobrze? To jest tylko wymyślone. Jeśli miałem użyć potary, żeby scalić się z Birusem, stworzylibyśmy po prostu nową postać. Jakby się ta postać nazywała? Pyrus? Pirus? Pikrus? Bikuhan. Bikon, przez takie duże B. Birkon! Kurde, Birkon! To jak prawie jakiś konwent związany z piwem. Jak Pyrkon, tylko że z piwem. Bir- Birkon. No i oczywiście wiadomo, że ta fuzja byłaby silna i miałaby nasze techniki, ale jeśli chciałbym połączyć się z Birusem używając kotar, moja dusza po prostu przejęłaby ciało Birusa. Tylko wtedy kto Miałby być kim? Jeśli są dwie kotary, no to kto musi założyć jaką, żeby kto kogo przejął? Wiecie, o co chodzi, nie? Zachowałbym jego wygląd, ale moje myśli, moje moce i wszystko moje. To tylko jego wygląd by przejął, głupie trochę. Czyli to oznacza, że magowie tak naprawdę nie dodają i nie mnożą swoich mocy z mocami strażników, nie? Skoro tylko przywłaszczają sobie ich wygląd. Zastanawia się Belmont. W sumie, no chyba tak jest, nie? Rumsshi nagle dodaje, to dobrze, to byłby problem, gdyby nagle jeszcze mnożyli swoje moce. Albo gdyby zachowali swoje oryginalne moce. Jeśli mielibyśmy się z nimi mierzyć, kiedy oni mają pomnożone moce, to byłaby katastrofa. Ale panie Pikonie, ja mam pytanie, nagle odzywa się Goku. Odisu powiedział, że nie używał swojej pełnej mocy podczas naszej walki, a jego moc była jeszcze ograniczona, nie był w stanie wyciągnąć pełnej mocy tego ciała. Co miał na myśli? W sumie Paikuhan mówi to bardzo y, jakby obszernie, ale to jest dokładnie to, co wiemy, czyli jeśli ktoś przejmuje czyjeś ciało, to nie jest w stanie się do niego przyzwyczaić, to potrzeba czasu, nie? Tak jak Goku Black potrzebował przyzwyczaić się do ciała Goku, w zasadzie Zamasu potrzebował się przyzwyczaić do ciała Goku, Ginyu nie potrafił używać potencjału ciała Goku, kiedy przejął jego ciało, także generalnie tutaj Paikuhan właśnie o tym mówi. Prawdopodobnie dlatego magowie poczekali trochę czasu, aż wyprowadzili swój pierwszy atak, bo na początku byli słabi przez nowe ciała i nie walczyliby na wystarczającym poziomie, żeby zmierzyć się z bogami. I właśnie dlatego powiedzieli, że będą czekać sześć miesięcy na finałową bitwę, tak jak Son Goku powiedział. A, widzicie, czyli oni potrzebują tego czasu, żeby dostosować się do swoich ciał, dostroić w końcu swoje ciała i przyzwyczaić się do nowej mocy. Jedno pytanie. Co masz na myśli mówiąc opór? Nagle mówi Beerus. Jaki opór? A, bo Paikuhan tutaj dodał jedną ważną rzecz. Mija czas, zanim, zanim dusze przyzwyczają się do nowego ciała, zwłaszcza jeśli dusza osoby, która oddaje ciało, czyli w tym przypadku dusza Tarona, mistrza Beerusa, stawia opór. I Beerus nagle pyta, o jaki opór chodzi. Czy to oznacza, że mistrz Taron jeszcze są w środku żywi i że stawiają opór? Tak jak na przykład Itadori, no nie? W Jujutsu Kaisen i ten Sukuna też jakby walczyli o kontrolę nad ciałem trochę. Dobre porównanie? Chyba tak. Żywy to nie jest najbardziej odpowiednie słowo, ale tak, w pewnym sensie można powiedzieć coś takiego. Fuzja między duszą a ciałem jest niebezpieczna ze względu na to, że jeśli ten proces zawiedzie, to dusza tego, który próbuje przejąć ciało, może zostać na zawsze wymazana. W sumie racja. Jeśli magowie próbują wejść do ciała, na przykład Tarona, ale nie udałoby się tej duszy przejąć tego ciała i dusza Tarona by go wyprosiła stamtąd, wy-, wyciągnęła, to on by był poza ciałem i jego dusza by została, tak jak tutaj Paikuhan mówi, stracona na zawsze. Jeśli cel ma mocny stan ducha, może uniemożliwić ten proces przejęcia. To jest ciekawe, ale przecież Taron nie żyje od długiego czasu. Żeby to przejęcie przebiegło bezpiecznie, są dwa sposoby. Pierwsza osoba, ta, która jest przejmowana, musi się zgodzić pokojowo, ale w tym przypadku oczywiście możemy to wykluczyć. W drugim przypadku ta osoba, która jest przejmowana, musi być w bardzo słabym stanie. Prawdopodobnie w takim stanie bliskim śmierci, który uniemożliwia jej jakkolwiek podjęcie walki o pozostanie przy swoim ciele. Czyli ten proces przejmowania ciała musi być zrobiony z osobą, która jest praktycznie tuż przed śmiercią. Kiedy osoba przejmowana nadal żyje, ale jej dusza jest zbyt słaba, żeby mogła się temu przejmowaniu oprzeć. Więc ci strażnicy byli praktycznie tuż przed śmiercią, kiedy magowie zaatakowali. Bo ładowali te baterie, prawda? Ale co się stanie z ciałami? Mała, ty mi powiedz na pytanie, co się stanie z ciałami, jeśli ten pasożyt wyjdzie? W tym momencie i ciała, i dusze strażników są praktycznie na limicie swojej energii. Więc strażników się już w sumie nie da odratować, ponieważ jedyną rzeczą, która trzyma ich przy życiu, to jest to, że właśnie mają tego pasożyta w sobie, czyli magów. Jeśli magowie opuszczą ich ciała, strażnicy umrą. No to głupia sytuacja, mówi Beerus. Albo są niewolnikami, bo mają, są przejęte ich ciała, albo umierają. Liquid nagle się odzywa i mówi, dobra, wystarczająco już gadaliśmy o tym, co było. Porozmawiajmy o przyszłości. Co zrobią magowie? Co się stanie za sześć miesięcy? Wiecie, jaki jest cel magów, prawda? Przywrócić Zarata do życia. Są dwa kroki, które im pozostały do osiągnięcia tego celu. Pierwszym jest zebranie wszystkich pięciu pierwotnych bestii, czyli części, w które został Zarat podzielony. Żeby zebrać wszystkie pozostałe części, będą potrzebować i Majin Buu, i Janemby. Więc oczywiście będą w przyszłości atakować te dwa kokony, w zasadzie nie kokony, tylko te dwie bestie. To jest pierwszy krok. Odzywa się nagle Sidra, ale drugi? Powiem wam, że naprawdę ta fabuła w, często bywała czy wątpliwa, czy no nie powiem, że jakoś tam wątpliwa, ale były elementy, które uważałem, że można byłoby napisać lepiej albo miały jakieś tam delikatne dziurki, a tutaj, no nie wiem, czy ja się po prostu za słabo doszukuję, ale wydaje mi się, że tutaj nie ma jakichś dużych dziur w fabule. W sensie całość prezentuje się fajnie, składnie i, i ta historia też jest dość ciekawa, nie? Mimo tego, że jest dużo literek, dużo słów, to mój mózg jest w stanie to złączyć w jedną całość. Także daję lajka, mała. Też dajesz lajka? Chodź, mała. Gdzie ty mi uciekasz? <laughs> Drugim krokiem jest cały proces potrzebny do uwolnienia Zarata. Nie będę tutaj się wdawał w szczegóły, ponieważ do końca sam ich nie rozumiem, tak samo jak inni strażnicy, ale wiem, że na pewno potrzebują, potrzebują mieć dużo energii. Jest to proces, który wymaga zebrania olbrzymiej ilości energii. Jest to energia, która będzie zużyta, żeby uwolnić te uwięzione do tej pory bestie i wykonać pewnego rodzaju rytuał, który sprawi, że bestie się połączą i wskrzeszą, połączą na nowo Zarata. Goku nagle się odzywa, w sumie tutaj też fajnie, że wspomniał o tym, ponieważ mówi, że Babidi, kiedy chciał uwolnić Majin Buu na ziemi, też potrzebował dużo energii. Majin Buu, którego mieliście tam na ziemi, tak naprawdę to była tylko cząstka oryginalnej mocy Majin Buu. Kokon, w którym został umieszczony, również był słabszą i mniejszą wersją tego oryginalnego kokona, więc wyobraź sobie, jak dużo energii będzie potrzebne na uwolnienie tego oryginalnego Zarata, jeśli tak dużo energii było potrzebne do uwolnienia Majin Buu. W jaki sposób magowie zbiorą tyle energii? Na ziemi Babidi zrobił to poprzez zbieranie energii z bitew, które odbywały się między wojownikami ziemi <laughs> I jego subordynatami i też między sobą, nie? Vegeta walczył przecież z Goku, także Goku sobie o tym przypomina. Dokładnie. W ten sam sposób magowie mają zamiar zebrać tę energię, jednakże będzie to na większą multiwersalną skalę. Wojna, w którą będą zamieszane wszystkie wszechświaty, nadchodzi, a energia wojowników i bogów ze wszystkich dwunastu wszechświatów, niebiańskich magów, w końcu obudzi pięć pierwotnych bestii i wskrzesi Zarata! No nie wygląda to najlepiej, nie brzmi to najlepiej. To nie jest tak, że możecie się schować do piwnicy i to was nie dotyczy. Kurde, w Kakumei wojna, tutaj wojna, co się dzieje? Więc dlatego nas ostrzegli przed atakiem. Chcą, żebyśmy się stali bardziej potężni i w ten sposób będą w stanie zebrać więcej energii. Ale skomplikowana sytuacja, mówi Heles. Ja idę do Rossmanna, nie mam siły na gadanie takie z wami. Idę do Hebe, bo zaraz zamykają. Zostań tutaj, Heles, to też jest ważne, to też się ciebie tyczy, nie? Heles mówi, że w sumie staniemy się silniejsi, to zbiorą więcej energii, nie staniemy się silniejsi, to dostaniemy manto. Beerus mówi, że no nie, wygrają nieważne co, ale Liquir tutaj podnosi morale, mówiąc: nauczymy tych drani, co to znaczy zadzierać z bogami zniszczenia. No dobra, dobra, wiemy, co zrobią magowie, ale co my mamy zrobić, zastanawia się Belmod. Nie ma opcji, żebyśmy my ich zaatakowali najpierw? Pyta Kitela. W sumie to jest dobry pomysł, nikt o tym nie pomyślał wcześniej. Nie, aha. Okej. Paikuhan. Nie. Lauder, wielki mag pieczęci, ma moc, która sprawia, że ukrywa wszystko to, co jest pod wpływem tej magii, więc po prostu oni są ukryci i nie możemy tego znaleźć, bo to jest ukryte magią. Jedyną rzeczą, jaką możemy zrobić, po prostu jest czekać, przygotować się jak najbardziej i moja sugestia dla was wszystkich bogów to przygotować się i wszystkich tych śmiertelników na wielką bitwę, która przychodzi. Kurwa, przecież to jest Dragon Ball Kakumei, dosłownie taka sama fabuła była w przypadku Dragon Balla Kakumei. Przygotujcie bogów i śmiertelników na walkę, bo niedługo będzie bitwa, która będzie tyczyć się wszystkich wszechświatów. My, strażnicy, też cię przygotujemy. Swoją drogą, wielki Zeno. O kurde, ten się w ogóle odwraca do Zenona. Zeno, ty jeszcze w ogóle tutaj idź mi zrób kawę, okej? Tylko bez cukru, kurwa. Chciałbym zacząć od tego, żeby przejąć pozostałą część mocy Majin Buu, która została zabrana z kokonu. Ta moc rozdzieliła się na dwie kreatury żyjące w siódmym wszechświecie. Czemu Paikuhan chce przejąć nagle Uba i Bu? Pozostałą moc Majin Buu. Co? Czemu teraz? Czy nie masz już większości mocy Majin Buu? Tak samo jak ta inna kreatura, która była z Freezą? Kiedy byłeś w siódmym wszechświecie, kompletnie zignorowałeś grubego gościa i dziecko. Ja musiałem ich uratować. Nie mówcie mi, że Paikuhan tutaj jest po złej stronie. Ty. Czemu teraz nagle o to dbasz? Powód, dla którego nie poleciałem do nich, jest bardzo prosty. Reprezentują bardzo małą porcję oryginalnej mocy Majin Buu. Oczywiście magowie wzięli jako priorytet oryginalny kokon, który zawierał większość mocy Majin Buu. Dodatkowo moc, którą posiada ta dwójka, jest tak mała, że jest praktycznie nieistotna, jeśli chodzi o uwolnienie Zarata. W takim razie, jeśli jest nieistotna, to po co ich chcesz? I dlaczego magowie ich chcą? Wścieka się Beerus. Beerus, lepiej uważaj, bo na początku rozdziału zostałeś już stemperowany. Nieważne, czy to mała moc, czy nie, Fakt jest taki, że są częścią Zarata i posiadają jego esencję. Wierzę, że możemy przeprowadzić jakieś badania i wyciągnąć jakieś wnioski, odkryć coś na temat Zarata, badając tę dwójkę, i myślę, że magowie wpadli na taki sam pomysł. Niebiańscy strażnicy chcieli zrobić to od długiego czasu, ale niestety badania i eksperymenty uwzględniające kokony są ściśle zakazane, a nawet po tym, jak część Majin Buu została uwolniona w siódmym wszechświecie, czyli Gruby Buu i Up, nie mogliśmy nic zrobić, ponieważ należała ona do śmiertelnika, a część tej mocy była tak słaba, że nasza interwencja nie była potrzebna. Ale teraz, kiedy mamy przed sobą obecną sytuację, myślę, że musimy to zrobić. Beerus ma zamiar się nie zgodzić, ale Zeno ma ostatnie słowo, także Zeno się zgadza i Paikuhan może polecić po Bu i Uba. Pan Paikuhan wie, co robi, więc lepiej będzie, jak tak się to właśnie wszystko potoczy, mówi Zeno. Tak, wielki Zeno. Bardzo dziękuję, milordy. Mi milordzie jeden i drugi, mi dwa milordy. <laughs> Teraz ostatnia prośba. W siódmym wszechświecie jest dwójka konkretnych śmiertelników, który, którymi jesteśmy bardzo zainteresowani. Później wam wytłumaczę prywatnie dlaczego, ale w skrócie mówiąc, mogliby być bardzo istotni i ważni w walce i zwycięstwie przeciwko niebiańskim magom. Ho? Śmiertelnicy siódmego wszechświata, czy ja ich znam? Niech to będzie Vegeta. Drugiego sobie wybierzcie. Chciałbym, żeby to był Vegeta... A może Friza? Niech to będzie Vegeta. Czy ich znam? Zastanawia się Goku. Uwaga! Gohan i Piccolo. Też mała, zaraz idę stąd. Gohan i Piccolo. Zaczynajmy Gohan, no dobra. Może chodzi o samego Gohana i Vegetę. O, mo, no czyli Vegeta i Gohan. Vegeta i Gohan, czy Gohan i Piccolo? Jak myślicie, jacy śmiertelnicy są potrzebni do pokonania niebiańskich? Ja myślę, że Gohan i Vegeta. Piccolo tutaj tylko został pokazany, bo wiadomo, że chodzi o Vegetę, a Piccolo został pokazany, że trenuje Gohana. O, tak myślę. Ale kopium, co? No nic, tak jak powiedziałem, fabuła się zazębia, mamy tutaj przedstawione wszystko, także ten dwurozdział, można powiedzieć, jeśli chodzi o zebranie, przedstawienie informacji jest już praktycznie zakończony. Cieszę się, że zostało to nam wszystko przypomniane, że zostało nam wszystko objaśnione. Mam wrażenie, że teraz cała ta fabuła jest bardzo, bardzo jasna, klarowna i możemy od następnego rozdziału przechodzić do ostrzejszych wydarzeń. A jeśli chodzi o słowa zakończenia, to oprócz tego, żebyście zostawili lajka, jeśli wam się podobało, suba, żeby niczego nie przegapić, to zachęcam was również do odwiedzenia strony Dragon Ball Hakai i odwiedzenia autora. Linki znajdziecie w opisie. Tyle ode mnie, życzę wam miłego, spokojnego dnia i widzimy się niebawem. Trzymajcie się, na razie. Cześć. To będzie Vegeta i Gohan, czy Gohan i Piccolo? Dziana.